Jest on... Ups, no nie. Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym filmiku tutaj na kanale i dzisiaj mam dla Was w końcu back to school haul. Pokażę Wam wszystko, co kupiłam sobie na powrót do szkoły i będzie to taki miszmasz, ponieważ pokażę tutaj i przybory szkolne, i ubrania, i też rzeczy do domu, do mojego pokoju. Także mam nadzieję, że takie połączenie Wam się spodoba, ponieważ w tym roku stawiałam na totalny minimalizm i na zakup tylko tych rzeczy, których faktycznie potrzebuję, żeby wiecie, nie kupować zbyt dużo zbędnych jakichś tam rzeczy, jakichś tam przyborów, których po prostu mam. Także zrobiłam sobie taki szybki przegląd rzeczy, które mam i zobaczyłam po prostu, czego mi brakuje. Także jeżeli jesteście ciekawi, co udało mi się kupić, to zapraszam Was do oglądania. Możecie też od razu zostawić łapkę w górę, jeżeli lubicie serię Back to School i zasubskrybować ten kanał po więcej i zostawić dzwoneczek, będzie mi bardzo, ale to bardzo miło. I co, wpadajcie też na Instagrama orbitka19, a my już zaczynamy. Ok, i zaczniemy w takiej tematyce właśnie szkolnej, ponieważ pokażę Wam przybory, ale z przyborów kupiłam tylko zeszyty i to tylko <laughs> 4 zeszyty, ponieważ nie wiem dokładnie, ile będę miała, wiecie, przedmiotów, więc najwyżej coś sobie potem dokupię, ale zobaczcie, jakie cudne zeszyty udało mi się właśnie w tym roku znaleźć. Także już Wam je wszystkie pokazuję i ten jest po prostu najcudowniejszy. Patrzcie na jego okładeczkę, tutaj taki koło zeszyt i jak coś to będzie taki, wiecie, zeszyt do wszystkiego, taki do robienia notatek, ponieważ jest on dosyć gruby i patrzcie, jaki ma uroczy środek. Taki z różową obramówką, po prostu przepiękny, właśnie to mnie skusiło, ale był on dosyć drogi, ponieważ kosztował 20 zł. To jest właśnie największy zeszyt z tych wszystkich, które udało mi się kupić. Kolejne dwa są z Biedronki, najlepsze zeszyty. Zobaczcie w ogóle, jakie w tym roku piękne kolory zeszytów ma Oxford. Nie wiem, czy rok temu też takie miał, ale ja w tym roku właśnie pierwszy raz widzę takie cudne pastele. Tutaj mamy taki liliowy, właśnie pastelowy zeszycik, koło zeszyt, taki o, 80 karteczek. I tutaj mamy taki piękny biały zeszyt, 60 karteczek. Aha, i jeszcze tutaj taki cieniutki zeszyt z kotkiem, 16 kartek, ponieważ my czasami mamy taki przedmiot na studiach, który trwa na przykład no tylko jeden semestr i wtedy nie potrzebuję, wiecie, jakiegoś grubego zeszytu, tylko będę sobie notowała w takim cieniutkim, on też jest leciutki, niedużo waży, także po prostu idealny, a on jest z takiego, wiecie, działu jakby dziecięcego, bo tutaj z tyłu ma tabliczkę mnożenia, jakbym zapomniała, wiecie. To tutaj w razie co mam wszystko, mam też nawet Liczby po angielsku, a ja mam studia właśnie po angielsku, także tutaj taka mini ściągawka. Także tyle. Tak jak mówiłam, minimalistycznie, tylko potrzebne rzeczy. Jeżeli dokupię coś bliżej właśnie października, to Wam na pewno pokażę gdzieś we vlogu albo na Insta. Następnie kupiłam też książkę. Ja uwielbiam czytać książki. W sumie od niedawna. Nie wiem, jakoś od roku czy coś takiego. Bardzo się wkręciłam w czytanie książek i właśnie w Empiku była promocja na książki, które ja uwielbiam czytać, moją ulubioną tematykę książek, czyli książki o samorozwoju. I powiem Wam, że naprawdę ciężko było mi wybrać i zdecydować się na tylko jedną książkę, ale stwierdziłam, że kupię tylko jedną, żeby wiecie, nie kupować za dużo książek, ja tak wolę na bieżąco jednak kupować te książki. I wybrałam taką Klub Piąta Rano. Szczęśliwy poranek zmienia wszystko. I co? Bardzo interesuje mnie właśnie taka tematyka, wiecie, wczesnego wstawania i sama chciałabym spróbować tak naprawdę wcześnie, wcześnie wstawać, zobaczyć, czy mi takie coś by podpasowało i czy mi w ogóle takie coś wyjdzie. Także przeczytam tą książkę, bo bardzo mnie zaciekawiła i na pewno dam Wam znać albo tutaj, albo na Insta. Zazwyczaj właśnie jak kończę czytać jakąś książkę, to od razu daję szybką recenzję na Insta, także tutaj macie nazwę, orbitka19. I to właśnie tyle z rzeczy papierniczych. I teraz słuchajcie, przejdziemy do ubrań. I na początku pokażę Wam najlepszą chyba rzecz, którą udało mi się kupić, oprócz książki, bo z książki się mega, mega cieszę. Są to spodnie, które wywołały taki, można powiedzieć, mini szał na moim Instagramie. Bo właśnie po pokazaniu się w nich, po pokazaniu story w tych spodniach, dostałam bardzo dużo pytań o linka, o rozmiar i takie tam. Także pokazuję Wam tutaj. Kupiłam dwie pary, słuchajcie, dzwonów. Takie czarne i takie brązowe. Bardzo mi się one spodobały. Powiem Wam, że to są moje pierwsze takie szerokie, takie bardzo szerokie spodnie. W sumie pierwsze dzwony, które sobie kupiłam, ale powiem Wam, że naprawdę bardzo fajnie się w nich czuję, także mega się cieszę, że udało mi się znaleźć jakieś odpowiednie spodnie dla mnie na ten rok szkolny i ja mam je w rozmiarze 34. Tutaj czarne i tutaj brązowe. A cena też mnie bardzo zachęciła do ich kupna, ponieważ kosztowały 59,99 i jak na spodnie to jest naprawdę bardzo mało, bo zazwyczaj, wiecie, tak 9 dyszek trzeba dać za spodnie. Dlatego też kupiłam sobie dwie pary i tutaj takie jeszcze brązowe. Bardzo fajne, bardzo modny kolorek. Zobaczcie, jaka szeroka nogawka. I tutaj gdzieś Wam pewnie też wstawię, jak ja się w nich prezentuję, żebyście zobaczyli, jak one właśnie leżą na osobie. I jeżeli będziecie szukali właśnie tych spodni na stronie, to one się nazywają chyba szerokie spodnie z diagonalu.
Muszę sprawdzić, bo ciągle zapominam tej nazwy. Szerokie spodnie z diagonalu. A jak ja powiedziałam? Szerokie spodnie z diagonalu. O, tak one się nazywają. I w sumie tyle. Kupiłam właśnie sobie spodnie, ponieważ potrzebowałam jakichś, wiecie, innych spodni niż takich obcisłych rurek. I mam jeansów, bo w sumie tylko takie miałam. Także coś innego zawsze w mojej szafie. I kupiłam sobie też tą bluzę, którą teraz na sobie Wam pokazuję, prezentuję. I to jest już moja druga bluza w właśnie podobnym kolorze do tego. Taka krótsza, ona jest taka, no do pasa tutaj mam <laughs> spodenki. Taka właśnie krótsza, z kapturem. Uwielbiam tą bluzę i bardzo często w niej chodzę, aż mi głupio. Muszę sobie jeszcze kupić w innych kolorach takie bluzy, bo właśnie to jest moja taka typowa stylówka. Jakiś top, bluza i spodnie. <laughs> Klasycznie, ale ja tak lubię. Zdejmę ją i Wam pokażę dokładnie, jak ona wygląda. A top z tej samej serii właśnie strasznie mi się pokuleczkował i no nieładnie się zrobił. Naprawdę się nieładnie zrobił. Miałam go kilka razy na sobie i strasznie się materiał właśnie zmechacił. O, zawsze mnie poprawiacie. Więc ta bluza nie wiem, jak się będzie zachowywała. Mam nadzieję, że dobrze, że nic się z nią nie stanie, bo naprawdę jest świetna. Super leży, jest właśnie taka króciutka, malutka, ale jednak taka luźna, taka oversize. A jest to rozmiar XSS. I ona kosztowała 79,99, czyli 8 dyszek. I mam też bardzo podobną bluzę właśnie z H&M-u, tylko tą mam już o innym kroju, bo takim luźniejszym. Wzięłam dużo za duży rozmiar, ponieważ L-kę właśnie, żeby była taka luźna, oversize'owa i też ją bardzo lubię, także mam taką luźną i taką bardziej dopasowaną, krótką, ale też jest taka, jak widzicie, luźniejsza. I to by było z ciuchów na tyle. Jeszcze udało mi się kupić gatki do stroju kąpielowego, czyli tak trochę wakacyjnie, ale były przecenione na 25 zł, a ja mam właśnie pasującą górę, także będę miała komplecik na wakacje. I jeszcze w H&M-ie udało mi się kupić przepiękną po prostu biżuterię. Ja ogólnie uwielbiam właśnie H&M, to jest mój ulubiony sklep, także większość moich ubrań jest właśnie z tego sklepu. I patrzcie, co tutaj pięknego znalazłam. Na początku mam taki naszyjnik, który już bardzo podobny mam na sobie, ale niestety przez to, że nosiłam go cały czas, kąpałam się w nim, chodziłam na baseny, na akwaparki właśnie w tym naszyjniku, to on troszeczkę tak wyblakł. Zobaczcie, w porównaniu do tego naszyjnika 2000 widać różnicę, jest taki jakby bardziej srebrny się już zrobił. No ale to właśnie moja wina, bo nie ściągałam go. Teraz będę wiedziała, żeby tego lepiej po prostu traktować i jednak zakładać go tylko od czasu do czasu. I no bardzo podobny splot, troszkę się różni, bo ma taki bardziej nieregularny jakby ten splot, ale tak on wygląda bardzo ładnie. Ja uwielbiam właśnie nosić dwa naszyjniki, taki jeden bardziej klasyczny i drugi właśnie jakiś tam, tutaj akurat rok 2000 i to fajnie to wygląda według mnie, mi się tak bardzo podoba. I co? On kosztował 19,99, ale mi udało się go kupić na promce, minus 15%.
I te pierścionki również. Ja właśnie jestem fanką naszyjników i pierścionków. Akurat dzisiaj do filmiku nie założyłam, ale mam tutaj. A bransoletki to noszę taką swoją jedną ulubioną i zegarek z zegarkiem mam tak samo. Także dawajcie znać, jaka jest wasza ulubiona biżuteria. No ale zobaczcie, zobaczcie na te pierścionki, naprawdę zakochałam się w tym kolorze zielonym. Uwielbiam taki zielony kolor. Niestety nie mam jeszcze nic w tym kolorze. Mam nadzieję, że kiedyś znajdę coś ładnego właśnie o takim kolorku. I tutaj właśnie mamy trzy pierścionki z taką zielenią, ale też mamy zwykłe, całe złote pierścionki. Zobaczcie, jakie ładne. I to jest sześciopak, on kosztował 25 zł. Kupiłam je w rozmiarze XSS, ponieważ ja mam takie małe palce. Mi zawsze pierścionki spadają, już naprawdę dużo pierścionków pogubiłam przez to, że mi po prostu spadły. Także mam nadzieję, że te będą dobre. Zaraz sobie przymierzę. Ale no chyba XSS na pewno będą na mnie dobre, mam nadzieję. I to by było już chyba na tyle. A nie, dobra, mam jeszcze jedną, ostatnią rzecz właśnie do pokoju, z której bardzo, ale to bardzo się cieszę, ponieważ stwierdziłam, że chcę też troszeczkę zmienić właśnie i przygotować, przede wszystkim przygotować, dokończyć dekorowanie mojego pokoju na powrót do szkoły. I pierwszy etapik, kupiłam nowy dywan, ponieważ ten, który już mam, no się zrobił naprawdę taki nieładny, troszkę on czasu już tutaj u mnie leżał. I stary dywan mam właśnie w kolorze różowym. A jednak wiecie, mam firanki różowe, trochę tych dodatków różowych mam, więc tym razem postawiłam na biały dywan. I powiem Wam, że tak już go tutaj przykładałam i naprawdę będzie ładnie, bardzo ładnie tutaj wyglądał. Tak on się prezentuje. Ciężko mi go tutaj całego pokazać, ale na jakimś vlogu pokażę Wam po prostu, jak on wygląda w moim pokoju. Jest on... Ups, no nie. Jest on bardzo, bardzo przyjemny, to najważniejsze. Taki bialutki, wpadający trochę w kremowy. Kupiłam go w Castoramie za 50 albo 60 zł. I chciałam też kupić lampę, ale stacjonarnie żadnej ładnej lampy nie było, także nie mogę jej tutaj jeszcze Wam pokazać, ale już jedną naprawdę piękną lampę sobie zamówiłam, także czekam, aż przyjdzie i będę ją montowała. Także też na pewno teraz na kanale pojawi się seria z dekorowania mojego pokoju, już takiego, wiecie, końcowego, czyli najlepsza część, ostatni taki etap, bo właśnie muszę zmienić lampę, założyć w sensie, bo u mnie wisi taka tylko żaróweczka i tutaj zamontować taką książkę na półki. Półkę na książki, ponieważ mi się już książki nie mieszczą w takiej jednej półce kwadratowej. Także tutaj będę miała taką przepiękną półkę na książki, także będę Wam to wszystko pokazywała na następnych vlogach. Chcę się właśnie do października z tym wszystkim wyrobić, żeby już mieć taki piękny i przytulny pokoik, żeby mi się tutaj przyjemnie, wiecie, spędzało czas, uczyło, No, to jest dla mnie właśnie teraz priorytet, dlatego też nie kupowałam tak dużo przyborów, niepotrzebnych rzeczy, bo właśnie stawiam teraz na taki minimalizm, także taki skromny haul dzisiaj u mnie. Mam nadzieję, że nie jesteście za to źli i że mimo to, że było tak mało rzeczy, taki miszmasz, ten haul Wam się spodobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. I jeżeli też lubicie serię Back to School, to dajcie mi o tym znać. Będzie mi bardzo, bardzo miło. I co, zapraszam Was też do subskrybowania tego kanału, żebyście zostali ze mną na dłużej. Zostawcie też dzwoneczka, żebyście dostawali powiadomienia. A my widzimy się w kolejnych filmikach. Widzimy się też na Instagramie, na którego Was bardzo serdecznie zapraszam. orbitka19 i TikTok też orbitka19. No i mam też drugiego Instagrama, takiego fitnessowego, julshi.fit, z, wiecie, treningami, motywacją, przepisami i teraz właśnie od września będę tam wstawiała więcej treningów dla Was, takiej motywacji i przepisów też do szkoły, żebyście mogli sobie fajne, dobre jedzonko przygotowywać. Także jak coś, to zapraszam tam. Wszystko będziecie mieli też podane w opisie. I co? Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych filmikach. Przesyłam Wam dużo buziaczków, dużo pozytywnej energii i życzę Wam właśnie powodzonka w powrocie do szkoły. Trzymam za Was kciuki. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Buziaki. Trzymajcie się. Widzimy się w kolejnych filmikach. Pa!